Чи цілуватися в машині на швидкісній трасі, коли думаєш тільки щоб не заснути. Дам тобі пораду. Викликай коміка, інакше замість концерту сидітимеш удома сам і слухатимеш касету. В самоході кіди ми вальчимо з рухом, стараючись не уснути. Дам тобі ради. Знайдь коміка, іначе наступним разом будеш слухав плити дому. Сам. Ми досі говоримо про секс? <смір> Друзі. <смір> а не здається, що вона трохи зла? У неї неприємності. Які її партнер десь швендіє лупить інших жінок когопить? Добре, направде добре. Але є трохи збит вщекла? Он твоче не кобіти пауком, подчас дианапру. Марша, це ж печерні люди. У них були проблеми типу Ой, льодовик підсунувся ще ближче. Do rzeczy, próbuję sprawdzić z dywanu zapach mastodonta. To ludzie jaskiniowi. Mają problemy typu... Rany, lodowiec się zbliża. A propos oczy... To nie twoja kiedyś kobieta? Moja? Nie, nie. To ona. Carol, cześć. Coż, to ona. Jakże ja z niej się w kamiennym To nie twoja była żona? Nie. Ależ tak. Cześć, Carol. Spotkamy się w epoce lodowcowej. Ty taka garna? I co, kochano? Wybać. Dziękuję. Ty też garny. Tu tylko będzie garny, kto. So... <grywa> świetnie wyglądasz. Wkurza mnie to. Przykro mi. Dzięki. Też wyglądasz dobrze. W tym otoczeniu każdy stoić, pramo. <grywa> So, what's new? що нового? A, ти так само лезбіянка? Ну, no, все ж буває. Як? Bac... просто? So, what's new? Co Wciąż jesteś lesbijką? Nigdy nie wiadomo. Um... Co... <ś>... Досі ніяк не вгамуються. Керол. A czego ty przyszła? Ja wahitna. wahitna. Urodziny? Marty wciąż ma paranoję. I jeszcze czemu przyszłaś? Jestem w ciąży. W ciąży? Здається, вона не дуже і спішила звідси йти. Думаю, любовний трикутник, в якому нема порозуміння, приречений на крах. Єднак не вийшла в ваш таким поспіху. Та хватен, в якому заходить якісь непорозуміння. В таким разі це бачила. Ty jeszcze długo jísty yeah, masz? Wybacz, że tak powinno kowtaję. Czy ja to papierowa kулька? Czemu Napisał sobie zapysku, a potem zrozumiem, że już to widziałem. Skończyłeś? Przepraszam przełykanie spowolniło proces. Czy ja to kulka papieru? Moja. Napisałem kartkę, po czym uznałem, że nie można i bez I z niej, ja Краще б я зразу вмер. вона вже цю подушку підбивала. Моніко, ти її вже підбивала, але це нічого. Ви мені вибачте, просто не хочу, щоб вони чіплялися. Ми все потребує. Змія м а те хотів би межа. Юж флаж цю подушки, але то не шкодить. Przepraszam, ale nie chciałam im dawać więcej amunicji niż mają. Wiemy, jakie żorstokie bywają baćki, jak jeśli w dziecinę nie podbita poduszka. Moniko? Moniko, ty mnie lekajesz. Ty taka chaotyczna i kruciana. W... A wiemy, jak okrutni rodzice potrafią karać za zgniecioną poduszkę. Moniko, мене. хаотична і мені. Ні в хорошому розумінні. Заспокойся. Он роз ніколи не буває хаотичний і кручений, коли вони приїжджають. Бо наші батьки вважають, що Рос нічого поганого зробити не може. See, він принц В позитивному сенсі. Uspokój się. Ross nie robi się chaotyczny i roztrzęsiony, kiedy mają przyjść. Bo o ile nasi rodzice się orientują, Ross wszystko robi dobrze. Je... Oczywiście przed tym, jak narodzić mnie, nie zdziesnili jakiś wielki obiad. Co? Ogydny, goły typ trenuje się na trenerze. Księciem. Najwyraźniej przed moimi narodzinami Wzięli udział w jakiejś scenie Co? Obrzydliwy golas ma ekspander Ktoś zobaczył moją obróczkę? Wszyscy widzieli, O Boże, o Boże Nie dotykaj się Чи хтось видяв мій пірсьонок? Jest piękny. О, Боже. Не дотикайте його. Я й так боялася завтра до нього йти віддавати обручку. Барі, пам'ятаєш мене? Це я та дівчина у Фаті, що осоромила тебе на очах усіх родичів. А тепер я обручку загубила і повернути її буде набагато. Jakbym się wystarczająco nie bała jutra, kiedy będę musiała go oddać. Cześć, Barry. Pamiętasz mnie? Jestem tą w welonie, która zdeptała ci serce na oczach rodziny. A teraz będę musiała zwrócić pierścionek bez pierścioła. A to Rachel. My jej Znajdę mu? O, tak. Kiedy ona była w ciebie na palcach ostatnio? być jak raz przed tym, jak zagubiła ...co utrudnia sprawa. Spokojnie, znajdziemy go. Prawda? Okay, okay. Kiedy go ostatnio nosiłaś? Też mi. Pewnie zanim go zgubiła. ...gubiła się. Wszyscy ostatnim czasem bardzo dużo no, owka jesz. W rano ona jeszcze była. Czy była w kuchni, kiedy ja gotowała, czy jakiego? Obiad? Też mi już wyszło z użyciem. Wiem, że miałam go na sobie dziś rano. I kiedy byłam w kuchni przy... Nie, serce. Oh, nie, że. Ja tobie doruczyłem odnisienku z trawu. Oh, Zatem jaki rybni makarony. Monika, oh, nie gniewaj się. Oh, nie zrobiłaś tego. Sorry. Przepraszam. Dałam ci jedno zadanie. Oh, Ale popatrz, jaki makaron jest prosty. Ko, jakże ty szukaty muszę w lasagne? Ja nie szukaty mu. Druzi, to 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 to. To. Wiesz, że nie tak należy szukać pierścionka w lasagne? Nie mogę. Boys? Chłopcy, wchodzimy. Przywit not... na dużej weselitwie, Przywit, Carol Wachitna. Oh, ja znalazłam. Oh, cześć, not... to nie jest szczęśliwe, Carol's cześć. Pregnant. Carol jest w ciąży. Oh, znalazłam. Я теж дві години отак щокав. Моніку, виходить, не треба було. Повтажай то через дві години, а би може дочерш там, де я стам То Доставia подушка в інним святку. Збивати подушки. А ти там при чому? Carol każe, że oni ze Susan chcą, żebym ja był przecętny. Ta jak się mi to nie ja nie zobowiązany. O co? Jak się wpasujesz w tę sytuację? Carol i Susan chcą, żebym się zaangażował. A jeśli mi to nie pasuje, mogę się nie angażować. Zasadniczo wy... tym oni. Ona taka klasna, ja za nią скучаю. Co oznacza przyczyny? Najważniejsze, ty już to zrobiłeś. Odbór należy do mnie i jest wspaniała. Brakuje mi. Jak rozumie to zaangażowanie? Podejrzewam, że największą robotę masz za sobą. Oni chcą, żebym ja z nimi z nimi na UZD. I co ty robić masz? Nie wiem. Ta, żeby nie robił, ja w sobno do backom. Chcą, żebym pojechał z nimi jutro na USG. I co zrobisz? Nie mam pojęcia. Cokolwiek bym zrobił, pozostanę ojcem. Возання все одно зіпсована, правда? Мені дає ще одратова. Дочка Марти Ладвін збирається тобі подзвонити. Від чого тут смак карі? Від карі. За до тебе цурка Марти Ледвін. Це так смакує карі. Думаю, вони молодці. Ти пам'ятаєш ладвінів? Старша дуже тебе любила. Wszyscy go lubili. No, mamo. Wybaczcie, a czego ta dziewczyna zбира się do mnie dzwonić? Leguinowie są wspaniali i naprawdę. Pamiętasz, ich córki Podobałyś się starszej? Wszystkim się podobał. Mamo. Czemu ta dziewczyna ma do mnie dzwonić? Właśnie skończyła szkołę i chce... Właśnie skończyła szkołę i chce nauczyć się kuchowary, czy coś takiego. Słowem, ja jej skazałam, no, że ty masz restoran. No, mam, nie, mamo, ja nie mam restoranu. Ja pracuję w restauracji. I no, im to nie obowiązkowo. obowiązkowe. być kimś od gotowania, czy jedzenia? Nie wiem. Powiedziałam no, mam, jej, że masz restaurację. Nie no, mam, mam restauracji. Pracuję w restauracji. Well, Tego nie muszą wiedzieć. Роз, можеш прийти допомогти мені зі спагетті. О, oh, oh, будуть спагеті. Це легко. Розумію, sound... з мого боку це страшенно егоїстично, але ти збираєшся розказувати про свою. Roz, поможеш мені при спагетті? З'єми спагетті, то... просто. Асможе це забрзні страшно самолюбні з моїй сторони, але чи заміжалась вспомніть о справі лесбійського дитячу ситуацію? хай some... вони, хоч на трохи, забудуть про мене. <ścoughs> Що та рейчел з собою зробила? Ми зустріли в бридж клубі її батьків. Поганенько грають. Джецька атикмайте то могло б їх одтягнуть одне. Co ta Rachel na wyprawiała? Spotkaliśmy w klubie jej rodziców. Nie grali najlepiej. Nie trzeba mówić mu, ile one potraciły na wesele, ale 40 tysięcy dolarów to sila pieniędzy. Za te ona opuściła mężowi jeszcze kolowię daria. Co ty tym chcesz powiedzieć? Powiem wam, ile wydali na ślub, ale 40 tysięcy to kupa forsy. Принаймні м'яла оказі утець з предоутажа. Це то м'яко значить? Нічого. Це така приказка. Ні, не приказка. Не слухай матері. Ти завжди була незалежна. Навіть у дитинстві. Як була гладка і не мала друзів, тобі це не заважало. Так ще муві. Але не слухай маки. Ясте ж незалежна, завше булаś. Наwet в дитинстві, kiedy byłaś gruba i nie miałaś колежаник, раdziлась собі. Могла собі сидіти сама в кімнаті, читати, складати головоломки. Look, people, Такі люди, як роз, мусять досягати вершин. Це його музей, публікації в газетах. Z... Czytałaś sama w pokoju, układałaś puzzle Są ludzie, tacy jak Ross, którzy muszą sięgać do gwiazd z jego muzeum i publikacjami. Inni zadowalają się tym, co mają. Każu wam, one nigdy nie zachorują na rak. Ja czytałam o tych kobietach, które chcą wszystko i sława że nasza Monika, nie tak. Cieszą się ze swojego miejsca. I to oni nie chorują na raka. <grywa> <grywa> Czytam o kobietach, które chciałyby ogarnąć wszystko, ale dzięki Bogu nasza harmoniczka nie ma tego problemu. Rost, takie? <grywa> Nie podiela się z babczkami jakimiś historiami, nowinami, co Dobrze, o trutaju? Dobre, dobre. <śmienic> Roz, a co u ciebie? Nie masz historii, wieści, anegdotek, którymi chciałbyś się podzielić?